We wtorek, dwudziestego pierwszego października, srebrna odznaka Polskiego Czerwonego Krzyża trafiła do prezydenta Wojciecha Murdzka. Wręczyli ją przedstawiciele P C K. Srebrna odznaka to największe odznaczenie przyznawane osobom, które nie są członkami P C K, ale czynnie je wspierają i okazują swoją pomoc. Nagroda ta przyznawana jest raz na sześć miesięcy. Lokalne media natychmiast obiegło oświadczenie oddziału rejonowego Polskiego Krzyża w Świdnicy w sprawie nadania odznaczenia P C K dla prezydenta Wojciecha Murdzka, sygnowane nazwiskiem Henryka Rataja, prezesa oddziału rejonowego P C K w Świdnicy. W imieniu zarządu oddziału P C K w Świdnicy oświadczam, że nasz oddział nie wnioskował o odznaczenie dla pana prezydenta Wojciecha Murdzka. Odznaczenie to zostało nadane z pominięciem aprobaty naszego zarządu i bez przeprowadzenia stosownych konsultacji mających na celu przedstawienie ewentualnych zasług dla odznaczonego na rzecz Polskiego Czerwonego Krzyża, a w szczególności dla rodzimego świdnickiego oddziału. Co więcej, nie zostaliśmy poinformowani o nadaniu takiego odznaczenia, a także nie dysponujemy uzasadnieniem, które wskazywałoby, że pan prezydent ma szczególne zasługi na rzecz szerzenia idei czerwonokrzyskiej. Pragniemy przypomnieć, że Czerwony Krzyż jest organizacją apolityczną i takie odznaczenia powinny być przyznawane za szczególną pracę na rzecz organizacji, a nie ze względu na pełnioną funkcję, jaką jest stanowisko prezydenta miasta. Uzyskaliśmy w tej kwestii opinię Jerzego Gierczaka, dyrektora Dolnośląskiego Oddziału Okręgowego Polskiego Czerwonego Krzyża.
Proszę powiedzieć, bo Świdnicki Regionalny Oddział P C K dość ostro zaprotestował po uroczystości wręczenia i chciałam zapytać, dlaczego nie skonsultowano tego tutaj z władzami w naszym terenie?
Procedura jest taka, że nie ma potrzeby opiniowania zarządów rejonowych. Ja mówię o tej procedurze formalnej. I w praktyce również się nie sięga o taką opinię.
Dyrektor Dolnośląskiego Oddziału zapewnia także, że procedura nadania odznaczenia nie została w żaden sposób przyspieszona w związku z nadchodzącymi wyborami.